Hej wszystkim, z tej strony Pieczarka <laughs> i witam Was w pierwszym filmiku na y, moim y, L P S-owym YouTubie. Y, mam nadzieję, że nie słyszycie dźwięków klimatyzacji, a jeżeli tak, to bardzo przepraszam za to. Y, no, <laughs> jest to mój pierwszy filmik i troszeczkę się stresuję, nagrywam <laughs> telefonem. Y, no i No i to tyle chyba z wstępu. No i chyba zacznę odpowiadać na takie podstawowe pytania, co moglibyście chcieć wiedzieć o mnie i takie tam rzeczy, <laughs> takie tam rzeczy, żeby was troszkę zaciekawić i po prostu poznać lepiej trochę mnie. No i pierwszą rzecz i taką podstawową rzeczą jest yy, powiedzenie wam, <laughs> o co chodzi w tym kanale. Yy, no i mm, chciałabym po prostu dzielić się swoją pasją do L P S-ów, przy okazji dawać wam trochę rozrywki w stylu właśnie tych starych czasów. Yy, założyłam ten kanał w ogóle, yy, jak doszło do słuchu, że będzie siódma generacja, która będzie bardzo podobna do yy, starszych. Mm. No i w tym momencie stwierdziłam, że założę ten kanał. Jest to moje trzecie podejście w przeciągu dwóch lat do nagrania tego pierwszego odcinka, ale mam nadzieję, że właśnie y, w tym momencie y, zaciekawię kogoś, przyciągnę i no jakoś, jakoś, jakoś was zainteresuje. No i y, chciałabym również powiedzieć rzeczy y, właśnie mam pet shopów trzysta osiemdziesiąt osiem. Jest to moim zdaniem spoko liczba. W tym y, znajdują się niektóre takie rzadkie bądź bardzo pożądane egzemplarze, jak na przykład jamnik dziewięćset dziewięć oryginalny, albo na przykład Savannah, czyli y, jamnik sześćset siedemdziesiąt pięć, o ile się nie mylę. Y, Jak się mylę, to oczywiście wam dam z-, znać, tutaj wam pokażę <laughs> gdzieś. Y, A samymi pet shopami interesuję się od bardzo dawna. Generalnie plan na ten kanał to jest właśnie nagrywanie Q and A-ów, hauli, ym, takich, y, troszeczkę zakulisowych rzeczy do moich seriali, tak, no i przy okazji seriali, mi-, mini filmów, y, no i właśnie, y, y, takich filmów po prostu story time. Ym, Całościowo to wygląda w ten sposób, że większość rzeczy, które właśnie będziecie widzieć w moich serialach i tak dalej, będę robić sama. Ponieważ ja jestem stosunkowo, no jakby to powiedzieć, twórczą osobą. Jeszcze nie skończyłam piętnastu lat. <laughs> Ja też chciałabym troszeczkę się na was bardziej otworzyć, ponieważ jakby to powiedzieć, no nie chcę być z wami taka obca, jakby to powiedzieć. Aczkolwiek, no, zasady na moim kanale są i mam nadzieję, że nikt, kto będzie je łamać, nie pojawi się w, w komentarzach, ani generalnie nie będzie oglądać moich filmów, ponieważ nie toleruję osób nietolerancyjnych, nieszanujących ludzi. Naprawdę to, że ktoś jest trochę inny niż wy, nie znaczy, że jest gorszy. I mam nadzieję, że każdy z was będzie to y, rozumiał i szanował. Tak samo y, nie zamierzam tutaj przytaczać treści religijnych, oczywiście z wyjątkiem y, fikcji, y, fikcji serialowej, którą możliwe, że pojawi się coś, co będzie oddawało jakieś fikcyjne przekonania albo coś, ale nic, co będzie was namawiać do wierzenia w konkretną wiarę i tak dalej. Tak samo osoby, osoby innej orientacji seksualnej i trans, w sensie nie, nie mogę tolerować w moich komentarzach osób, które nie tolerują takich osób. Również zapraszam na mojego Instagrama, link w opisie filmu bądź kanału. Mam nadzieję, że zapamiętam, żeby go tam dodać. No i ym, chciałabym Was bardzo serdecznie podziękować, jeżeli to widzicie, bo jest to dla mnie ogromny krok, żeby właśnie otworzyć się na społeczność taką, <laughs> taką jak ja właściwie. No i chciałabym Was zachęcić, bo jeżeli będziecie chcieli właśnie Q and A, takie rzeczy, to ja chętnie takie rzeczy zrobię, tylko po prostu musi być ktoś, kto zada mi jakieś tam pytania. Można zadawać referaty pytań i będę bardzo wdzięczna, jak ktoś będzie komentował moje filmy i, i tak dalej, bo jest to dla mnie pewien sposób wsparcia. No i pa!